Z okazji Dnia Edukacji Narodowej w poniedziałek 14 października w Bibliotece Międzyuczelnianej wręczono nagrody nauczycielom ze stalowowolskich szkół. 52 uczniów otrzymało natomiast stypendia prezydenta.
Uchwałą Rady Miejskiej został przyjęty regulamin nagradzania uczniów, tych najlepszych, którzy osiągnęli najlepsze wyniki edukacji. I myślę, że z tych wniosków, które wpływają ze szkół od dyrektorów, jest już łatwiej później wybrać, bo pierwsza selekcja następuje w szkole. To są rzeczywiście najlepsi, najzdolniejsi uczniowie, laureaci, finaliści, laureaci konkursów międzynarodowych, ogólnopolskich z najwyższą średnią i z bardzo dobrą lub wzorową oceną z zachowania. Mamy ich w tym roku 52. Czy ja wiem, czy to dużo, czy mało, zawsze może być więcej. Pula jest otwarta, nie jest nigdy zamknięta, więc jeżeli będzie w przyszłym roku więcej wybitnych, nieprzeciętnych uczniów Stalowej Woli, to będziemy się bardzo cieszyć.
Tegoroczny Dzień Edukacji Narodowej obfitował w naprawdę wiele wyróżnień. Nagrodę prezydenta miasta otrzymało 20 nauczycieli. Zostało przyznanych 9 medali za długoletnią służbę, w tym 5 złotych i 4 srebrne. 4 osoby otrzymały nagrodę Podkarpackiego Kuratora Oświaty, 8 nauczycieli otrzymało także medale Komisji Edukacji Narodowej. Został przyznany również Brązowy Krzyż Zasługi drugiego stopnia. Wręczono statuetki dla szkół, których uczniowie w roku szkolnym 2012-2013 najlepiej zdali egzaminy końcowe. Pierwsza statuetka za sprawdzian po klasie szóstej powędrowała do Publicznej Szkoły Podstawowej nr 12 imienia Jana Pawła II. Drugą nagrodę za najlepsze wyniki egzaminu gimnazjalnego otrzymało gimnazjum nr 4.
Ja myślę, że wyłącznie ludzie z powołania nadają się do wykonywania tej profesji, chociaż nie ukrywam, że ja do zawodu trafiłam nieco z przypadku, ale sądzę, że był to mimo wszystko dobry przypadek, dobre zrządzenie losu, bo czuję się spełniona w tym zawodzie. Zresztą uczniowie, absolwenci dają niejednokrotnie tego wyraz. Nie będę ukrywać, że jest to ciężka praca, no niemniej jednak praca, która przynosi ogromne satysfakcje, ponieważ na co dzień spotykamy się z różnymi sytuacjami, borykamy z różnymi problemami uczniów. Miło, jeżeli uda nam się któremuś z nich pomóc, pokonać jakieś problemy. Miło, jeżeli po latach pamiętają, przychodzą z życzeniami na przykład z okazji Dnia Nauczyciela. Jest to satysfakcjonujące z całą pewnością. No a poza tym jesteśmy dzięki takiej pracy wiecznie młodzi.
Ten krzyż, Brązowy Krzyż Zasługi, myślę, że takim docenieniem mojej pracy wieloletniej. Bo od 21 lat pracuję w szkole, każdą wolną chwilę poświęcam dzieciakom. Po zakończeniu kariery założyłam sekcję tenisa stołowego, gdzie naprawdę dużo dzieci miało okazję spędzić fajnie czas.
A przy okazji jakieś tam osiągnięcia się też zdarzają. Dla mnie jest to pasja, więc ja nie odczuwam tego jako pracę, idę z przyjemnością i robię to, co lubię. To jest najważniejsze chyba w pracy nauczyciela. Także dla nauczyciela powinien iść ktoś, kto ma pasję. I w ten czas i on fajnie spędza czas, i dzieciaki.
Stypendium prezydenta miasta za rok szkolny 2012-2013 otrzymało 52 uczniów ze szkół podstawowych i gimnazjalnych ze Stalowej Woli.